Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w piękny dzień dzisiaj. Dzisiaj słuchajcie, ja wczoraj sobie pozwoliłam, pozwoliłam sobie i dałam sobie taką intencję z rana, że pozwalam sobie spać do tej pory, aż się wyśpię. I słuchajcie, dzisiaj godzina ósma rano, bez budzika. Pięknie yy, wstałam bez żadnego oceniania siebie, że tak długo spałam, bo u mnie czas wstawania to jest godzina piąta, szósta rano, ale dzisiaj była ósma i jestem wow, wypoczęta, wspaniale się czuję. I już dla Was y, dzisiaj będę mówiła przepiękną afirmację za chwilę, bo dzisiaj mamy dwudziesty dzień pilnowania naszych dobrych, cudownych myśli. I już zaraz Wam mówię, jaką dzisiaj mamy wspaniałą afirmację. Kochani, dzisiaj dajemy sobie prawo, dajemy sobie prawo do tego, aby czuć się dobrze, aby żyć w godności, w zdrowiu i w dostatku. I nasza afirmacja, już Wam czytam, kochani, bo oczywiście już mi uciekła z głowy, ale już Wam czytam. Mam prawo do łatwego, lekkiego i przyjemnego życia w godności, zdrowiu i w dostatku. Także dajemy sobie, kochani, dzisiaj prawo do tego, bo często wydaje nam się, że inni mogą, a my nie, ale to tylko dlatego, że my sami sobie na to nie pozwalamy, że my w to nie wierzymy, nie dajemy sobie takiego prawa, bo być może nigdy wcześniej tego nie doświadczyliśmy i wydaje nam się, że w naszym życiu ym, to się nie wydarzy, a wszystko zależy od nas, tak jak wiecie, wszystko zależy od tego, w co uwierzymy, jak myślimy, na co sobie pozwolimy, z jaką intencją z rana wstajemy z łóżka, z jakim nastawieniem z rana wstajemy z łóżka. To wszystko na to się składa, jaką później mamy rzeczywistość, co się wydarza w naszym życiu, jakich ludzi spotykamy, jakie wydarzenia nam się właśnie przydarzają. To wszystko właśnie na to się składa, to co mamy w środku, to te nasze przekonania, te nasze właśnie afirmacje, które sobie wypowiadamy na co dzień, bo słuchajcie, każde takie słowo jestem, na przykład jakaś, jestem, no często my kobiety sobie mówimy różne rzeczy do lustra, a to, <laughs> to jest, no dziewczyny, naprawdę, słuchajcie, to nie można tak. Trzeba sobie mówić, jestem piękna, jestem wspaniała, jestem mądra, mogę wszystko, to takie normalne i naturalne, że zasługuję na zdrowie, na miłość, na bogactwo, na szczęście. To takie normalne i naturalne, że mam zawsze dużo pieniędzy. Takie rzeczy sobie mówimy do lustra, a nie na przykład jestem brzydka, ojej, ale dzisiaj mam na przykład takie worki pod oczami. O, o Boże, ale dzisiaj mam włosy takie niejakie, a nie siakie, wiecie? <laughs> Także nie, nie, takich rzeczy sobie nie mówimy, zawsze jesteśmy piękne, bo wyobraźcie sobie, że w środku jesteśmy po prostu cudami, najpiękniejszymi, najwspanialszymi i wszystko to, co sobie w środku y, mówimy do naszego serca, To, co nasz umysł uwierzy, to tak to później się dzieje na zewnątrz, więc jestem piękna, mam piękne włosy, mam piękną, lśniącą skórę, gładką, po prostu blask w oczach. Tak sobie mówimy i w takie rzeczy wierzymy na co dzień. Także mam prawo do wszystkiego, co najlepsze, pozwalam sobie na tą obfitność, na tą obfitość, na to bogactwo, na zdrowie, na szczęście. I jeżeli, jeżeli tylko w to uwierzymy, słuchajcie, nie widząc jeszcze tego, to na pewno to się nam w życiu pokaże. Naprawdę. Kochani, ja dzisiaj, dzisiaj jest dwudziesty dzień i ja dzisiaj też będę pilnowała tego, aby cały czas myśleć w ten sposób o sobie, bo zaczynamy zawsze od siebie, a później jeżeli my myślimy o sobie tak, jak właśnie tak dobrze, to wtedy będziemy myśleli o wszystkich innych tak dobrze i wszyscy inni też na tym skorzystają. Więc myślimy o sobie dobrze, nie oceniamy ludzi dookoła, <clears throat> bo oni po prostu, jeżeli, jeżeli coś nam pokazują, to znaczy, że to jest gdzieś tam w środku w nas i trzeba by było nad tym popracować i to są zwykle nasze, zwykle, to są zawsze nasze lustra. To, co nam się przejawia na zewnątrz, pokazuje nam to, co jest na zewnątrz, a nas to irytuje. To jest coś, co jest w, na, wewn-, w nas wewnątrz i musimy nad tym popracować. Tak to jest i e, fajnie jest właśnie zaobserwować to i wtedy jest e, łatwo coś zmienić w sobie, bo często nie wiemy tak naprawdę, co powinniśmy jeszcze w sobie zmienić, nad czym popracować, żeby było nam lepiej w życiu, żeby żyło nam się łatwiej i przyjemniej i żebyśmy mogli korzystać tak na maksa z tego życia, słuchajcie, tak na maksa. Także życzę Wam dzisiaj cudownego, pięknego dnia, dwudziestego dnia naszego wyzwania z trzydziestu. Zostało nam jeszcze dziesięć i mam nadzieję, że te dni Wam pomagają, że te poranki Wam pomagają. No dzisiaj jest troszeczkę później, ale też jeszcze jest poranek, jeszcze nie jest dwunasta, <laughs> więc jeszcze, jeszcze jest przed południem, więc zdążę w poranku się tutaj zmieścić i życzę Wam wspaniałego tego dnia i do zobaczenia, kochani, jutro. Oczywiście ci z Was, którzy chcieliby mieć dwudziesty dzień z, moje, z mojego dziennika z rozszerzoną tą afirmacją, to naprawdę zapraszam serdecznie, pisz-, piszcie do mnie na prywatną wiadomość ze swoim mailem i Wam wyślę oczywiście taki P D F, żeście mogli z tego skorzystać. I do zobaczenia jutro. Jutro widzimy się na dwudziestym pierwszym dniu i pięknego, cudownego dnia, kochani. Pa, pa.